Witam serdecznie. Jest trzynasta pięćdziesiąt. Wcześniej nie nagrywałem, bo nie miałem czasu. Od godziny dziesiątej trzydzieści, jak przyjechałem, otworzyłem. Do teraz dziewięć ataków jastrzębia. Sporo myślę, że wygnał. Nawet o, siedzę w samochodzie, to wali normalnie na działce, proszę. Tutaj o. Tu wziął pasiaka, odebrałem. Na szczęście nic mu nie jest, ale z jednej, jak i z drugiej strony już go zaczął szarpać. Yy, tutaj w polach wziął czepelkę. No i czepelki już nie zdążyłem odebrać. Nie, nie to, że mi zależy na tym gołębiu, ale nie chciałbym, żeby nauczył się, żeby przychodził jak do restauracji. No i poczekam jeszcze z pół godziny, niech się uspokoi. I znowu jeszcze raz puścimy, ale naprawdę nie zdo-, a co jest rozgonione i pójdzie na wieś, to jak tylko wraca i usiądzie, zaraz wali następny raz, także ciężkie będzie to przechowywanie, no ale lubimy wyzwania, zobaczymy. Pozdrawiam.